Pochylmy się nad dzisiejszą Ewangelią, kolejny już fragment z Ewangelii świętego Mateusza. Już widzimy, że zmierzamy i w roku liturgicznym, i w naszej lekturze Ewangelii Mateusza do, do końca. Koniec listopada to już będzie przecież uroczystość Chrystusa Króla. Zostały nam kilka już niedziel ostatnich roku zwykłego. Widzimy dzisiaj w Ewangelii Mateusza faryzeuszów i zwolenników Heroda, którzy wystawiają Jezusa na próbę. Może nas zaskakuje to połączenie, bo to dwa światy. Faryzeusze byli raczej uważani jako tacy, używając może naszego języka, byśmy powiedzieli narodowcy, którzy głęboko są osadzeni w tradycji żydowskiej, tradycji religijnej narodu wybranego. Herodianie z kolei to byli zwolennicy Rzymu, okupacji, czyli jakby skrajne ugrupowania w ówczesnym Izraelu. Zawiązuje się jakaś, byśmy powiedzieli, koalicja zła przeciwko Jezusowi, po to, by go pochwycić, pochwycić Jezusa w mowie, by podstępem znaleźć jakiś zarzut wobec Jezusa. Jezus widzi ich przewrotność. Popatrzmy, koalicja zła przeciwko Jezusowi. Przewrotna, która chce rzeczywiście udowodnić niejako, że Jezus nie ma racji. Oni nie przyjmują Słowa Bożego. Oni nie przyjmują Ewangelii. Choć widzimy, jak wielokrotnie Jezus z nimi właśnie rozmawia. Dlaczego z nimi rozmawia? Jezus nie jest jakimś e, człowiekiem, który chce debatować tylko, ale chce każdego z nas doprowadzić do nawrócenia, do prawdy. Jezusowi bardzo zależy na tym, żeby faryzeusze, Herodianie, saduceusze, każdy człowiek poznał prawdę i w tej prawdzie żył. Popatrzmy, na czym polega ta przewrotność faryzeuszów i zwolenników Heroda. Oni przychodzą do Jezusa i go najpierw wychwalają. Mówią, że jest człowiekiem sprawiedliwym, jest bezstronnym. To jest taka pokusa próżnej chwały. Gdy ktoś do nas przychodzi i nagle mówi, ale jesteś wspaniały, mądry, twoje kazania są no, niesamowite, proszę ojca, ja po prostu na okrągło słucham ojca kazań. Jakie one to są wspaniałe. Czy może ojciec jakąś książkę już napisał? Może ma jakieś pomysły? I co robi taki prosty zakonnik jak ja? No sobie myśli, o, mówi, a za tydzień będzie jeszcze lepsze kazanie, proszę przyjść za tydzień, to już w ogóle będę super przygotowany. Książkę, no muszę pomyśleć rzeczywiście, jaki to ja mądry jestem. I wpadamy w taką próżną chwałę, pokusa pychy. I wtedy Rzeczywiście człowiek mówi największe głupoty. I taka pokusa też dotyczy Jezusa. Zobaczmy, jak kusił go szatan na pustyni. Właśnie w ten sposób, on jest przewrotny. Szatan chce rzeczywiście budować taką fałszywą relację. Ale ewangelista mówi, że Jezus ich przejrzał. Wystawiacie mnie na próbę. Jezus jest prawdą. Jezus nie daje się omamić takimi pustymi, próżnymi pochwałami. On jest w prawdzie. I o co go pytają? O podatki. O, to temat pewno i dla nas bardzo kontrowersyjny. Co to znaczy? Na czym polega ta pułapka, jaka jest zastawiona na Jezusa, ta ich przewrotność? Dobrze wiemy, że naród wybrany, Izrael, był w czasach Jezusa okupowany. A więc jeżeli Jezus odpowie, że trzeba płacić podatki, to będzie to jakieś uznanie okupanta za suwerena, że ma prawo rzeczywiście zbierać podatki. Ta odpowiedź by była nie do zaakceptowania przez Żydów. Ale Jezus znowu nie tyle chce wpadać w polemikę. Popatrzmy, my wchodzimy w polemikę, my ciągle dyskutujemy w naszych rodzinach, udowadniamy nasze racje, chcemy niejako perswazją przekonać drugą osobę do naszych poglądów. Jezus nie, Jezus głosi katechezę, Jezus głosi Ewangelię. Jezus przyszedł nie na debatę polityczną, ekonomiczną, społeczną, gospodarczą, ale przyszedł, by pokazać nam prawdę o naszym życiu. Przynieście monetę podatkową. Jaki jest tam napis, jaki obraz. Pamiętamy, że ten napis wtedy, bo akurat rzeczywiście w czasach Jezusa wykuto te monety z wizerunkiem Cezara i był napis Tyberiusz Cezar, syn boskiego Augusta, a z drugiej strony najwyższy kapłan. A więc nie tylko chodzi o suwerenność Izraela, chodzi o coś więcej, chodzi o idolatrię, oddawanie czci władcy Rzymu jako Bogowi. Dobrze wiemy z historii, że wielu chrześcijan było zmuszanych do tego, by oddawać cześć boską cesarzowi. Za to przelali krew. Pamiętamy historię różnych misji, na przykład w Japonii, w Azji, w Afryce, gdzie właśnie chrześcijanie byli zmuszani, by oddawać cześć przywódcom, cześć boską. Za to ginęli, za wierność wierze, za wierność Chrystusowi. Jezus mówi jasno: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Co to znaczy ta nauka Jezusa?
Wielokrotnie tłumaczono fałszywie, że to jest taki podział władzy, że z jednej strony Kościół zajmuje się sprawami duchowymi, a władza świecka ma prawo zajmować się sprawami świeckimi. Jest ten podział władzy, więc Pan Jezus tutaj robi taki rozdział Kościoła od państwa. To nieprawda, nie o to chodzi Jezusowi. To jakaś fałszywa interpretacja. Pomaga nam pierwsze czytanie, które słyszeliśmy z księgi proroka Izajasza. Jest mowa o Cyrusie. Cyrus żył w szóstym wieku przed Chrystusem, był królem perskim. I wreszcie słyszy od proroka, że jest pomazańcem, jest wybrańcem Bożym. Co to znaczy? Jest Mesjaszem, jest Chrystusem, jest namaszczony przez Boga. Chociaż był poganinem, to nas gorszy, ale pewno by jeszcze bardziej gorszyło Żydów, samego może proroka. Cyrus ma dać wolność narodowi wybranemu po niewoli babilońskiej. Jest narzędziem Boga. I prorok mówi do króla perskiego: pamiętaj, ja jestem Panem, nie ma innego. Ty jesteś tylko sługą, aż sługą. Ale ja jestem Panem, ty nie zajmujesz mojego miejsca. Jest miejsce Boga, ja jestem Panem świata, historii, Panem człowieka. Ty jesteś tylko sługą. Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Co się należy Cezarowi, skoro wszystko należy do Boga? Wszystko jest darem od Boga. No właśnie, to ważne pytanie dla nas. My ciągle zadajemy sobie to pytanie i w naszych czasach chyba ono jest coraz bardziej aktualne, jak żyć jako chrześcijanie, ludzie wiary we współczesnym świecie. Jak budować te relacje? Zobaczmy, świat nas kusi, mówiąc, że ta przestrzeń duchowa nie jest ważna, że się liczy ten świat materialny, ten świat zależności międzyludzkiej. Ale może ważniejszy problem, jaki mówi dzisiejsza Ewangelia, to jest problem, że nieustannie człowiek wystawia Boga na próbę. Pamiętamy, że tak się zaczyna Księga Rodzaju. Szatan kusi pierwszych rodziców: wystawcie Boga na próbę. On was nie kocha, On was ogranicza, On daje wam tylko zakazy, jesteście marionetkami w Jego rękach. Dzisiaj popatrzmy, my też niejednokrotnie jest, jesteśmy tak kuszeni. Chcemy udowodnić, że Bóg jest niesprawiedliwy, Że jest niekochający, bo w moim rodzinie jest więcej cierpienia niż w statystycznej rodzinie polskiej, że moje dochody są słabsze i to jest wina Pana Boga, że miałem trudną historię w moim życiu. Pan Bóg mnie ukarał, jak wiele razy to powtarzamy, Pan Bóg mnie ukarał. Pan Bóg dał mi trudniejsze życie niż moich sąsiadów czy moich przyjaciół. Muszę się zmagać z wieloma przeciwnościami więcej niż inni, tak mi się wydaje. A więc Bóg nie jest sprawiedliwy, nie jest miłosierny. Bóg jest nieuczciwy w tym wszystkim, że On mówi ciągle kocham, kocham, ale tak naprawdę ja cierpię w moim życiu. Ja doświadczam jakiejś niesprawiedliwości. Nierówno to Pan Bóg rozdzielił to szczęście i nieszczęście. Mam wrażenie, że mnie spotkało samo nieszczęście, samo jakieś przeciwności życia. Nie ten mąż, nie te dzieci, nie to miasto, nie ta praca, nie to zdrowie. Wszystko jest nie tak. Kusimy, wystawiamy Boga na próbę. Dzisiaj świat wystawia Boga na próbę. Popatrzmy, mamy ten model państwa, model społeczeństwa bez Boga. Bez Boga, czyli bez wartości. Bez Boga, czyli bez życia. To jest wielka jakaś próba. Udajemy, że jesteśmy szczęśliwi. Udajemy, że nie modląc się mam więcej czasu na rozwijanie moich hobby, może moich zainteresowań. Po co mam się modlić? Raz się nie pomodliłem, drugi, no nic się wielkiego nie stało w moim życiu. Opuściłem jedną, drugą mszę. No przecież tak nic specjalnego mnie nie spotkało złego bardziej. I wystawiamy Boga na próbę, wyrzucamy Go z naszego życia i zobaczymy, no właśnie, Panie Boże, zobacz, ja jestem szczęśliwy bez Ciebie, próbuję być szczęśliwy bez Ciebie. Żyję w jakimś fałszu, bo myślę, że bez Boga moje życie nabierze jakiejś wartości. Jezus mówi do wystawiających Go na próbę, przynieście, pokażcie monetę. I parafrazując te słowa Pana Jezusa, byśmy mogli powiedzieć, pokażcie mi człowieka. Bo o tym chce mówić nam Jezus. Człowiek jest stworzony na obraz i Boże podobieństwo. Zostaliśmy opieczętowani, jak mówi święty Paweł, Duchem Świętym. Ten napis Ducha Świętego, ten napis Bożej łaski, Bożej miłości jest wyryty w naszym sercu na zawsze. Jestem stworzony na obraz i Boże podobieństwo. I najpiękniejszy obraz człowieka jest w tym najbardziej dramatycznej scenie Ewangelii, gdy Piłat mówi: oto człowiek, ecce homo. Ten Jezus ubiczony, ukoronowany, Jezus opluty, wyszydzony, poniżony.
Oto człowiek. On bierze na siebie wszystkie nasze słabości, wszystkie nasze cierpienia, wszystkie nasze przeciwności. Dzisiaj jest to wielkie wołanie o Boga, które staje się wołaniem o prawdę o człowieku. Ja bez Boga nie mogę zrozumieć, kim jestem. To jest jakaś fałszywa teza, że gdy wyrzucę Boga z mojego życia, właśnie tego Boga, jak mówi w Księdze Rodzaju szatan, który ci ogranicza, bo są przykazania, bo są jakieś zasady, reguły, a ty sobie żyj jak chcesz. Nie będzie ci się nikt wtrącał do twojego życia. A co ty oglądasz się na innych? Żyj jak masz ochotę dzisiaj. Bierz z tego życia pełnymi garściami, bo ono jest krótkie, kruche. Nie przejmuj się. Może w ogóle Boga nie ma. Może nic po śmierci nie ma. Popatrzmy, te tezy takie, może w dziewiętnastym, początku dwudziestego wieku były jakieś takie te ateistyczne, może bardziej ambitne. Dzisiaj ten ateizm jest taki prymitywny wręcz, taki naiwny, ale wielu ludzi na to się łapie. My się łapiemy na to. Tak często słyszę, gdy chodzimy na pogrzeby, ludzie mówią, a może tam naprawdę nic nie ma po drugiej stronie. Może nic nie ma, może to już rzeczywiście jest koniec. My nie wierzymy w grób, my nie wierzymy w cmentarz, my wierzymy w zmartwychwstanie Chrystusa, życie wieczne. Pokażcie mi człowieka, pokażcie mi Boga. Dzisiaj jest to wielkie wołanie o prawdę. Dlatego święty Paweł mówi do Tesaloniczan, jesteście umiłowani przez Boga. To jest fundament mojej tożsamości. Miłość Boga. Dzisiaj przychodzimy na liturgię mszy świętej, by tę miłość na nowo odkrywać. My każdego dnia, tak jak w rodzinie, musimy tę miłość odkrywać. Nie wystarczy sobie napisać, kochamy się. Ale ja muszę nieustannie tę miłość odkrywać i okazywać drugiej osobie. Wtedy ta relacja będzie rzeczywiście się rozwijać, będzie życiodajna w małżeństwie, w rodzinie. Ja nie mogę sobie go napisać kocham w es em esie do żony czy do męża, ale ja muszę na co dzień tłumaczyć i odkrywać, że jestem kochany i że mogę kochać drugą osobę, kochać Boga. Święty Paweł zachwyca się wręcz patrząc na tą młodą wspólnotę, bo ta wspólnota dopiero co powstawała. Oni dopiero przyjęli chrzest. Mówi, widzę w was dzieło wiary, widzę w was trud miłości, widzę w was wytrwałą nadzieję, bo jesteście umiłowani przez Boga.
Pokażcie mi człowieka. Człowiek stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Pokażcie mi Boga. Dzisiaj świat tak naprawdę woła o Boga, tego Boga, który z jednej strony odsuwa swojej przestrzeni życia, a z drugiej tęskni, bo bez Boga jest pustka, bez Boga jest śmierć, bez Boga nie ma nic. Ta dzisiejsza Ewangelia, ta próba wystawiania Jezusa na pokusę i grania sobie z tej wizji Boga i człowieka w świecie jest jakąś przestrogą, ale równocześnie zachętą, by w naszym życiu, w naszym sercu, w naszych rodzinach rzeczywiście tę przestrzeń Boga, przestrzeń duchową ciągle odkrywać, odkrywać tę Jego miłość i tą miłością dzielić się z drugim człowiekiem, bo tylko w Bogu znajdzie spokój moja dusza, tylko w Bogu odkryję prawdę mojego serca. Amen.